Wielokrotnie już się przekonałem, że zadania, które otrzymujemy, czy te wyzwania, które przed nami stawia życie, one są potrzebne nam, dla naszego rozwoju. Nieraz myślimy, że to ja coś tam mam zrobić dla kogoś, że to komuś jestem potrzebny, ale tak naprawdę te zadania, które otrzymujemy, jakaś misja, którą otrzymujemy, ona jest potrzebna nam do naszej osobistej przemiany. I tak dzisiaj czytam to Słowo Boże, bo ciekawe jest to, że dzisiaj po Piotra przychodzą ludzie, którzy mają iść do człowieka, któremu anioł powiedział: idź, poślij po Piotra, on ci wyjaśni, w jaki sposób możesz być zbawiony ty i twój dom. No to skoro anioł przyszedł do niego i powiedział mu, że ma iść po Piotra, to równie dobrze anioł już mu mógł wyjaśnić Ewangelię i pokazać mu drogę zbawienia. Po co tak robić, że anioł mówi temu człowiekowi, Korneliuszowi, że ma iść po Piotra? No właśnie tak sobie myślę, że dlatego, że Piotrowi to było potrzebne, żeby się rozszerzył jego horyzont, żeby poszedł do pogan, żeby zobaczył, <clears throat> jak Duch Święty działa w domu poganina, żeby się rozszerzyły jego horyzonty, żeby on się mógł rozwinąć.